Wyobraź sobie, że budzisz się każdego ranka, wierząc, że twoje myśli, emocje i decyzje są całkowicie twoje. Zakładasz, że twoje reakcje na ludzi i sytuacje są oparte na logice, wartościach osobistych lub wcześniejszych doświadczeniach. Ale co, jeśli powiem ci, że ukryta siła kształtuje twoje postrzeganie, kieruje twoimi odpowiedziami, a nawet wpływa na sposób, w jaki siebie widzisz? Siła tak subtelna, ale potężna, że szczegół określa twoje relacje, lęki i samą ścieżkę, którą trwa twoje życie. Wszystko bez uświadomienia sobie. Siła ta nazywa się projekcją cienia, a dziś rozwiążemy, jak to działa i jak cicho kształtuje twój świat. Szwajcarski psychiatra Carl Jung przedstawił koncepcję cienia jako ukrytą, nieświadomą część nas samych, aspekty naszej osobowości, które odrzucamy, tłumimy lub zaprzeczamy. Są to części nas, o których powiedziano nam, że są niedopuszczalne, zawstydzające lub haniebne, więc zakopaliśmy je głęboko w środku. Ale tutaj staje się to jeszcze bardziej fascynujące tylko dlatego, że tłumimy te cechy, nie oznacza, że ściek znikają. Zamiast tego nadal istnieją w nieświadomym umyśle, wpływając na nas zza kulis. Kiedy odmawiamy uznania tych części nas samych, nie pozostają one po prostu uśpione. Są rzutowane na świat zewnętrzny. Projekcja występuje, gdy widzimy w innych to, czego nie chcemy zobaczyć w nas samych. Cechy, zachowania lub emocje, które odrzucamy w nas, znajdują odzwierciedlenie w nas poprzez ludzi i sytuacje, które napotykamy. Dlatego niektórzy ludzie irytują nas bez logicznego powodu. Właśnie dlatego silnie reagujemy na zachowania w innych, których nie rozpoznajemy w sobie. Właśnie dlatego wady, które krytykujemy u innych, są tymi, które potajemnie nosimy. Pomyśl o czasach, kiedy ktoś głęboko cię zirytował. Może byli aroganccy, samolubni lub nadmiernie krytyczni. Intensywność twojej reakcji mogła wydawać się uzasadniona, ale czy kiedykolwiek zapytałeś, dlaczego tak bardzo cię wpłynęło? Czy to możliwe, że na pewnym poziomie cecha istnieje w tobie, zamieszkała, odmówiono lub przebrana za coś innego? Jest to niewygodna prawda projekcji cienia rzeczy, które najbardziej gardzimy w innych, często trzymają lustro dla części nas samych, których jeszcze nie zaakceptowaliśmy. Ale projekcja cienia nie tylko kształtuje nasze interakcje z innymi, kształtuje całą naszą rzeczywistość. Wpływa to na nasze wybory w związkach, przyciągając nas do ludzi, którzy nieświadomie odzwierciedlają ukryte aspekty naszej psychiki. To dyktuje nasze reakcje emocjonalne, co czyni nas przesadnie w sytuacjach bez zrozumienia. Dlaczego? Ogranicza to nawet nasz potencjał, dzięki czemu wady, które widzimy w innych, są problemami zewnętrznymi, gdy w rzeczywistości mogą być aspektami samych, czekając na zintegrowanie. Ten nieświadomy proces może tworzyć niekończące się cykle nieporozumień, konfliktu i sabotażu. Możemy wielokrotnie przyciągać takie same relacje, nieświadomi, że nasz cień szuka wyrażenia. Możemy nadal zmagać się z tymi samymi wyzwaniami, obwiniając okoliczności zewnętrzne, jednocześnie ignorując wewnętrzną pracę, którą należy wykonać. A co najważniejsze, możemy żyć pod iluzją, że w pełni rozumiemy siebie, gdy w rzeczywistości jest w nas cały ukryty świat, który pozostaje niezbadany. Im głębiej tłumimy nasz cień, tym bardziej nas kontroluje. Z ciemnych zakątków naszego umysłu staje się niewidzialną siłą naszych lęków, naszych osądów i naszych emocjonalnych wyzwalaczy. Ale tutaj jest paradoks: im więcej uznamy i integrujemy nasz cień, tym mniej kontroli nad nami, wprowadzając nasze nieświadome wzorce. Co więcej, kontroluje nas z ciemnych zakątków naszego umysłu, staje się niewidzialną siłą stojącą za naszymi obawami, naszymi osądami i naszymi emocjonalnymi wyzwalaczami. Ale oto paradoks: im więcej uznamy i integrujemy nasz cień, tym mniej kontroli nad nami. Wprowadzając nasze nieświadome wzorce w świadomość, zaczynamy widzieć życie z jasnością. Przestajemy być kontrolowane przez prognozy i zaczynamy przyjmować własność naszych prawdziwych ja. Ale zanim pójdziemy głębiej, chcę, żebyś coś zastanowił. Czy kiedykolwiek byłeś absolutnie przekonany, że ktoś inny był problemem, tylko po to, by później zdać sobie sprawę, że twoja reakcja mówiła o tobie więcej niż o nich? Czy kiedykolwiek osądziłeś kogoś surowo, tylko po to, by później rozpoznać, że podzieliłeś się cechą, którą gardziłeś? Te chwile realizacji mogą być niewygodne, ale są również kluczem do transformacji. Zostań ze mną, ponieważ w następnej części odkrymy ukryte mechanizmy za projektem cienia. Zbadamy, dlaczego niektórzy ludzie wywołują w tobie silne reakcje emocjonalne, nawet jeśli ich działania wydają się nieszkodliwe. Ujawnimy, w jaki sposób nielegalne rany z przeszłości kształtują twoje przekonania dotyczące teraźniejszości, a co najważniejsze, odkryjemy pierwszy krok w kierunku uwolnienia się od nieświadomych sił, które przez cały czas kształtowały twoje życie. Ta podróż zmieni sposób, w jaki widzisz siebie i świat wokół ciebie, a w ostatecznym objawieniu odkryjesz najpotężniejszą prawdę ze wszystkich. Taką, która może przekształcić twoje relacje, sposób myślenia i sposób, w jaki poruszasz życie. Kiedy to zobaczysz, nigdy tego nie zobaczysz. Zróbmy teraz pierwszy krok w odkrywaniu ukrytych sił, które wpłynęły na twoją rzeczywistość. Aby naprawdę zrozumieć, w jaki sposób projekcja cienia wpływa na twoje życie, musisz najpierw rozpoznać, w jaki sposób korzeni to w podświadomości. Od momentu, gdy się rodzimy, zaczynamy pochłaniać wiadomości o tym, co jest akceptowalne i niedopuszczalne w naszym zachowaniu.
Społeczeństwo, rodzina i kultura dyktują pewne cechy jako pożądane życzliwość, cierpliwość, siła, podczas gdy inne są uważane za niepożądane gniew, samolubstwo, niepewność. Jako dzieci, w naszej głębokiej potrzebie bycia kochanym i akceptowanym, szybko uczymy się tłumić części nas samych, które nie są zgodne z tymi oczekiwaniami. Ale tłumienie części siebie nie usuwa tego. Cień nie znika po prostu dlatego, że go ignorujemy. Zamiast tego wlega się nieświadomego umysłu, czekając na możliwość wyrażenia. A kiedy nie może znaleźć bezpośredniego wyrażenia, pojawia się w przebraniu poprzez projekcję. Projekcja ma miejsce, gdy przypisujemy innym cechy, z którymi nie możemy się przedstawić w sobie. Właśnie dlatego ludzie, którzy najczęściej nas irytują, często odzwierciedlają coś, co jeszcze nie uznaliśmy. Czy kiedykolwiek miałeś oskarżanie kogoś o aroganckie, ale później zdali sobie sprawę, że twoja potrzeba miała rację, napędzała twoją frustrację? Czy kiedykolwiek nie lubiłeś kogoś za to, że był zbyt samolubny, tylko po to, by później rozpoznać, że ty też walczysz z ustalaniem granic i ustalaniem priorytetów własnych potrzeb? Te momenty realizacji nie są łatwe, ale są niezbędne do wzrostu. Projekcja cienia wpływa nie tylko na jednostki, kształtuje całe społeczeństwa. Historia jest pełna przykładów grup wystających własne cechy odrzucone na innych, co prowadzi do dyskryminacji, strachu i konfliktów. Jung ostrzegł, że to, czego nie będziemy się konfrontować w sobie, będziemy walczyć w otaczającym nas świecie. Wojny, uprzedzenia i masowa histeria często wynikają z zbiorowych projekcji, w których społeczeństwo odmawia dostrzeżenia własnej ciemności i zamiast tego umieszcza ją na zewnętrznym wrogie. Aby dyskryminacja, strach i konflikt, Jung ostrzegł, że nie udało nam się skonfrontować w sobie, będziemy walczyć w otaczającym nas świecie. Wojny, uprzedzenia i masowa histeria często wynikają z zbiorowych projekcji, w których społeczeństwo odmawia dostrzeżenia własnej ciemności i zamiast tego umieszcza ją na zewnętrznym wrogie. Ale przywróćmy to do twojego osobistego doświadczenia. Pomyśl o swoich najsilniejszych wyzwalaczach emocjonalnych, ludziach lub zachowaniach, które natychmiast cię odrzucają. Co jeśli te reakcje nie dotyczyły drugiej osoby, ale o ciebie? Nie oznacza to, że złe zachowanie powinno być usprawiedliwione, ale raczej, że nasze postrzeganie innych często ujawnia więcej o naszym wewnętrznym świecie, niż zdajemy sobie sprawę. Właśnie dlatego dwie osoby mogą być świadkami tego samego wydarzenia i mieć zupełnie inne reakcje. Wyobraź sobie, że dwóch współpracowników obserwuje pewną siebie osobę, która wyraża swoją opinię na spotkaniu. Jedna osoba podziwia pewność siebie, podczas gdy druga czuje się zirytowana i postrzega ją jako arogancję. Pewna osoba nie zmieniła się. Różnica polegała na postrzeganiu. Zirytowany współpracownik mógł nie być niepewnym niepewności w mówieniu, I zamiast tego uznać, że rzuca swój dyskomfort na drugiej osobie. Projekcja Shadow wyjaśnia również, dlaczego powtarzamy pewne wzorce życia. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego ciągle przyciągasz takie same relacje, nawet jeśli obiecujesz sobie, że ten czas będzie inny? To nie jest przypadek. Ludzie, których przyciągamy do naszego życia, często odzwierciedlają nielegalne części naszej psychiki. Jeśli zmagasz się z poczuciem własnej wartości, możesz znaleźć się w związkach z ludźmi, którzy cię nie docenia nie dlatego, że zasługujesz na złe traktowanie, ale dlatego, że twój nieświadomy umysł próbuje zmusić cię do konfrontacji z tą częścią siebie. Jeśli przeniesiesz stłumiony gniew, możesz ciągle spotykać ludzi, którzy go wyzwalają, jakby wszechświat umieszcza przed sobą lustro, mówiąc: słuchaj, to właśnie musisz się wyleczyć. Niekomfortowa prawda jest taka: świat wokół nas jest odzwierciedleniem naszego wewnętrznego świata. Im bardziej odrzucamy w sobie, tym bardziej napotkamy go poza nami. Właśnie dlatego Jung podkreślił, że rozwój osobisty wymaga głębokiej samoświadomości. Bez tego pozostajemy uwięzieni w cyklach winy, myśląc, że inni są źródłem naszego dyskomfortu, podczas gdy w rzeczywistości ujawniają tylko to, czego jeszcze nie zaakceptowaliśmy w sobie. Ale tutaj rzeczy zaczynają się zmieniać. Po rozpoznaniu projekcji zyskujesz moc, by uwolnić się od jego uścisku. Przestajesz reagować ślepo na ludzi i sytuacje, a zamiast tego zaczynasz pytać, co to za doświadczenie uczy mnie o sobie? Zamiast obwiniać innych, zaczynasz brać odpowiedzialność za własne emocje. Zamiast czuć się uwięziony we wzorach, zaczynasz postrzegać je jako możliwości odkrywania siebie. Pytam więc, co, jeśli rzeczy, które najbardziej cię irytują w innych, są zaproszeniami do głębszego spojrzenia? Co się stanie, jeśli ludzie, którzy najbardziej rzucają wyzwanie, nie są wrogami, ale przewodnikami prowadzącymi cię do większej samoświadomości? A jeśli dyskomfort, który odczuwasz podczas konfrontacji z cieniem, nie jest oznaką słabości, ale drzwiami do wolności? Zostań ze mną, ponieważ w następnej części zbadamy, jak zintegrować twój cień. Zamiast rzutować go na innych, odkryjemy praktyczne kroki, aby rozpoznać, kiedy projekcja ma miejsce w czasie rzeczywistym, a co najważniejsze, jak wykorzystać tę świadomość, aby przekształcić twoje relacje, sposób myślenia i dobre samopoczucie emocjonalne. I pamiętaj, że ostateczna realizacja będzie najpotężniejsza ze wszystkich, ponieważ kiedy naprawdę zrozumiesz naturę swojego cienia, nie będziesz już przez nią kontrolowany. Opanujesz to. Teraz kontynuuj naszą podróż w głębiny nieświadomości. Uznanie, że projekcja cienia kształtuje twoje życie, jest pierwszym krokiem, ale sama świadomość nie wystarczy. Musisz nauczyć się zintegrować swój cień, zamiast pozwolić mu nieświadomie kontrolować swoje działania, emocje i relacje. Tutaj zaczyna się prawdziwa transformacja. Carl Jung uważał, że integracja cienia była jednym z najważniejszych procesów w rozwoju osobistym. Nazwał ten proces indywidualizowany, podróż polegającą na staniu się całością, w pełni zrealizowaną siebie. Ale co to właściwie oznacza w praktyce?
Oznacza to uznanie części siebie, że od dawna zignorowałeś, odmówiłeś lub tłumiłeś. Oznacza to stawienie czoła emocjom, które oznaczyłeś jako niedopuszczalne, a co najważniejsze, oznacza wzięcie odpowiedzialności za własny wewnętrzny świat, zamiast obwiniać okoliczności zewnętrzne za cierpienie. Pierwszym krokiem w integracji cieni jest identyfikacja Twoich projekcji. Aby to zrobić, zwróć szczególną uwagę na ludzi i sytuacje, które wywołują w tobie silne reakcje emocjonalne. Kto cię frustruje? Kto cię zastrasza? Kogo potajemnie zazdroszczysz? Kogo oceniasz najbardziej? Te reakcje nie są losowe. Są wskazówkami prowadzącymi do części siebie, których nie w pełni zaakceptowałeś. Na przykład, jeśli arogancja w innych głęboko cię niepokoi, zadaj sobie pytanie, czy to możliwe, że mam we mnie nierozpoznaną dumę? Jeśli jesteś wyzwalany przez egoizm, czy to możliwe, że walczysz z ustalaniem granic i dbaniem o własne potrzeby? Jeśli czyjąś pewność siebie sprawia, że czujesz się niekomfortowo, czy to możliwe, że tłumiłeś własne pragnienie bycia widzianym i słyszanym? Te pytania są trudne, ale są niezbędne, ponieważ prawda jest taka, że wszystkie cechy, które projektujemy na innych, zarówno pozytywnych, jak i negatywnych, są często refleksją czegoś w nas. Ale integracja cieni nie polega tylko na identyfikacji twoich projekcji. Chodzi o ich obejmowanie. Nie oznacza to działania na każdy tłumiony impuls lub oddawanie się destrukcyjnym zachowaniom. Oznacza to uznanie, że każda cecha, nawet te, które uważamy za negatywne, ma do odegrania rolę w naszej psychologicznej całości. Weźmy na przykład gniew. Wiele osób uczy się od najmłodszych lat, że gniew jest zły, więc go tłumi. Ale gniew, gdy jest zintegrowany w zdrowy sposób, nie jest destrukcyjny. To jest ochronne. Ustawia granice i sygnały, że coś jest nie tak. Stłumienie gniewu nie powoduje, że znika. Powoduje, że pochodzi on tylko w niezdrowym sposobie poprzez pasywną agresję, urazę lub wybuchowe wybuchy. Ale kiedy potwierdzasz swój gniew, zyskujesz nad nim kontrolę. Zamiast pozwolić, aby cię rządzić, uczysz się, jak go mądrze używać. To samo dotyczy strachu. Strach, gdy odmówiono, może objawiać się jako unikanie, lęk lub sabotaż, ale kiedy uznasz swój strach, możesz użyć go jako przewodnika. Pokazuje, gdzie musisz się rozwijać. Ujawnia to, co naprawdę dla ciebie liczy się. Obejmując swoje lęki zamiast uciekać przed nimi, zamieniacie je w źródła siły, a nie przeszkody. Kolejnym kluczowym krokiem w integracji cienia jest współczucie. Wiele osób, kiedy po raz pierwszy odkrywają swój cień, reaguje ze wstydem. Czują się winni z powodu stłumionych emocji, ukrytych niepewności, ich niewypowiedzianych przez obejmując swoje lęki zamiast uciekać, zamieniacie je w źródła siły, a nie przeszkody. Kolejnym kluczowym krokiem w integracji cienia jest współczucie.
Wiele osób, kiedy po raz pierwszy odkrywają swój cień, reaguje ze wstydem. Czują się winni z powodu stłumionych emocji, ukrytych niepewności i niewypowiedzianych pragnień. Ale wstyd tylko pogłębia oddzielenie między tobą a twoim prawdziwym ja. Zamiast osądzać swój cień, podejdź z ciekawością. Zrozum, że każdy aspekt waszej osobowości, tak, nawet tych, których chcesz, nie było tam, nie było z jakiegoś powodu. Jung często mówił o znaczeniu utrzymywania napięcia przeciwieństw. Oznacza to rozpoznanie, że nie jesteś czysto dobry lub zły, silny lub słaby, pewny siebie lub niepewny. Jesteś kompleksem zdolnym zarówno do światła, jak i ciemności, a kiedy to zaakceptujesz, zaczynasz integrować wszystkie aspekty siebie z harmonijną całością. Ale w jaki sposób ćwiczysz integrację cieni w życiu codziennym? Następnym razem, gdy ktoś poczujesz się wywołany przez kogoś, zatrzymaj się. Zamiast automatycznie reagować, zadaj sobie pytanie, co ta sytuacja ujawnia o mnie? Jaką część siebie widzę w tej osobie? Jeśli odczuwasz silne emocje, zamiast je odpychać, poznaj je. Czego oni próbują cię nauczyć? Dziennikowanie jest potężnym narzędziem do tego procesu. Zapisz swoje najsilniejsze osądy innych, a następnie zadaj sobie pytanie, w jaki sposób te osądy mogą się do ciebie dotyczyć. Medytacja i uważność również pomagają, ponieważ pozwalają one obserwować swoje myśli i reakcje bez bezpośredniego osądu. Terapia, szczególnie analiza Jungian, może oferować głęboki wgląd w nieświadome wzorce, które kształtują twoje życie. Ale być może najpotężniejszą metodą integracji cienia jest wyrażanie siebie. Im bardziej wyrażasz swoje autentyczne ja, im dobro, zło, kompleks, tym mniej mocy ma nad tobą cień. Kreatywność, czy to poprzez pisanie, sztukę, muzykę czy ruch, pozwala wprowadzić ukryte aspekty siebie do światła. Im więcej wyrażasz, tym mniej tłumicie, a im mniej tłumisz, tym bardziej się stajesz. Więc pozwól, że cię zapytam, czego zaprzeczono ci w sobie? Jakie cechy prognozowałeś na innych zamiast mieć w sobie? Co jeśli same cechy, które gardzisz w innych, to te, które musisz zintegrować w sobie? Zostań ze mną, ponieważ w następnej części weźmiemy to jeszcze głębiej. Odkrymy ostateczny klucz do integracji cieni, ostatni krok, który pozwala odzyskać swoją moc, uwolnić się od nieświadomych wzorów i przekształcić nie tylko relacje z sobą, ale z całym otaczającym cię światem. Tutaj wszystko się łączy, a kiedy zobaczysz tę prawdę, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Teraz przejdźmy do ostatecznej realizacji. Teraz, gdy rozumiesz, jak działa projekcja Shadow i jak zacząć ją integrować, dochodzimy do najpotężniejszej realizacji wszystkich. Ten, który może zasadniczo przekształcić twoje życie. Co jeśli powiem ci, że twoje największe źródło władzy leży w samych częściach siebie, które odrzuciłeś, że cechy, które spędziłeś lata, nie są słabości, ale ukryte mocne strony czekające na odzyskanie? To prawda, że Carl Jung poświęcił swoje życie odkrywaniu Im bardziej przyjmujesz swój cień, tym bardziej się kompletny się stajesz. Odrzuciłeś cechy, niezależnie od tego, czy jest to twój gniew, ambicje, wrażliwość lub potrzeba uwagi. Nie są przeszkodami dla twojego wzrostu. Są to niezbędne kawałki twojej całości. Kiedy je tłumicie, kontrolują cię z cienia. Obejrzyj swój cień. Im bardziej się staniesz, tym cechy, które odrzuciłeś, czy to twój gniew, ambicje, wasza wrażliwość, czy potrzeba uwagi, nie są przeszkodami dla twojego wzrostu. Są to niezbędne kawałki twojej całości. Kiedy je tłumicie, kontrolują cię z cienia, ale kiedy je zintegrujesz, uzyskujesz dostęp do głębszej, bardziej autentycznej wersji siebie. Pomyśl o tym, każda legendarna postać w historii, każda osoba, która pozostawiła trwały wpływ na świat, musiała zmierzyć się z własnym cieniem. Nie stali się świetni, udając, że są doskonałe. Stały się wielkie, obejmując wszystkie aspekty siebie, ich lęki, ich wady, ich sprzeczności i wykorzystując je jako paliwo do transformacji. Weźmy na przykład Mahatmę Gandhi. Jest znany ze swojej filozofii niestosowania przemocy, ale niewiele osób zdaje sobie sprawę, że jego wczesne lata naznaczono intensywną gniewem i frustracją. Zamiast tłumić te emocje, nauczył się przekazywać je potężną siłą zmian. Jego gniew stał się jego pasją. Jego frustracja stała się jego determinacją. Gdyby zaprzeczył tym emocjom, mógłby żyć zwykłym życiem, ale ponieważ zmierzył się z nimi i zintegrował, stał się siłą, która zmieniła historię, lub rozważ sam Carla Junga. Był głęboko introspekcyjny i często walczył z poczuciem wyobcowania, wątpliwości i ciemności. Ale zamiast uciekać przed tymi doświadczeniami, badał je. Użył ich do rozwinięcia przełomowych informacji w ludzkiej psychice. Jego gotowość do skonfrontowania się z własnym nieświadomym umysłem pozwoliła mu zaoferować mądrość, która nadal zmienia życie. A to nas przyciąga. Co jeśli, zamiast odrzucić swój cień, zacząłeś z nim pracować? Co jeśli, zamiast wstydzić się swoich wad, zacząłeś się postrzegać jako nauczycieli? Co jeśli, zamiast tłumienia emocji, zacząłeś słuchać tego, co próbowali ci powiedzieć? Ostatnim krokiem w integracji cienia jest nie tylko świadomość, to jest własność. To decyzja, aby przestać postrzegać swój cień jako coś do walki i zacząć postrzegać go jako źródło władzy. Więc jak to robisz? Po pierwsze, zdaj sobie sprawę, że części siebie, których unikałeś, nie są twoimi wrogami. Jeśli czujesz zazdrość, nie wstydź się za to. Zadaj sobie pytanie, co próbuję ujawnić. Czy wskazuje cię na coś, czego potajemnie pragniesz? Czy to pokazuje, gdzie się powstrzymywałeś? Zamiast być pochłoniętym zazdrością, użyj go jako motywacji, aby realizować to, co naprawdę dla ciebie ma znaczenie.
Jeśli czujesz strach, nie próbuj go odrętwić. Posłuchaj tego, czy chroni cię przed czymś prawdziwym, czy po prostu pokazuje, gdzie musisz się rozwijać. Strach nie zawsze jest znakiem wycofania się. Często jest to sygnał, że jesteś na krawędzi przełomu. Jeśli zmagasz się ze złością, nie tłumij go. Zamiast tego zadaj sobie pytanie, jaka granica została przekroczona. Gniew, gdy jest używany mądrze, jest siłą, która powoduje zmianę. To emocje mówi wystarczy, coś musi się zmienić, ale tylko wtedy, gdy jest uznany i skierowany ze świadomością. Kluczem jest to każda emocja, każda cecha, każda część cienia sama ma cel. Kiedy je zaakceptujesz, stajesz się całością. Kiedy im zaprzeczasz, kontrolują cię od nieświadomości. I tutaj zaczyna się prawdziwa wolność. Po zintegrowaniu cienia przestajesz być kontrolowany przez nieświadome wzory. Przestajesz powtarzać te same bolesne cykle. Przestajesz obwiniać innych za emocje i zaczynasz brać odpowiedzialność. Stać się całością. Kiedy im zaprzeczasz, kontrolują cię od nieświadomości. A tutaj zaczyna się prawdziwa wolność. Po zintegrowaniu cienia przestajesz być kontrolowany przez nieświadome wzory. Przestajesz powtarzać te same bolesne cykle. Przestajesz obwiniać innych za swoje emocje i zaczynasz brać odpowiedzialność za swój wewnętrzny świat. Nie postrzegasz już wyzwań jako osobistych ataków, ale jako możliwości wzrostu. Przestajesz obawiać się porażki, ponieważ rozumiesz, że każde doświadczenie, nawet trudne, jest częścią twojej ewolucji. To jest ścieżka do prawdziwej samozadowolenia. Nie chodzi o zostanie kimś innym, chodzi o stawanie się w pełni siebie. Chodzi o wkroczenie w twoją moc, nie tylko części ciebie, które są łatwe do kochania, ale wszyscy. Ponieważ kiedy to robisz, dzieje się coś niesamowitego, przestajesz żyć rozdrobnione życie. Przestajesz się ukrywać, przestajesz czuć, że nie wystarczy, a zamiast tego wkraczasz w prawdę o tym, kim jesteś. Więc teraz zostawiam ci jedno ostatnie pytanie. Być może najważniejsze pytanie ze wszystkich, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś przestał biegać z cienia i zaczął je przyjmować. Ponieważ w momencie, gdy zdecydujesz się to zrobić, wszystko się zmienia. Podróż samozadowolenia nie kończy się tutaj. To proces dożywotnia, ale teraz masz świadomość, narzędzia i moc, aby iść naprzód z jasnością, odwagą i celem. Twój cień nie jest twoim wrogiem, to twój największy nauczyciel. A kiedy to zrozumiesz, nigdy więcej nie zobaczysz siebie ani świata w ten sam sposób. Dzięki za szukanie.